Cześć, z tej strony mistrz FIDE Mateusz Bronowicki i dzisiaj przeanalizujemy sobie partię z trzeciej rundy w turnieju w Polanicy Zdrój, w którym miałem przyjemność uczestniczyć. Skojarzono mnie z zawodniczką, która nazywała się Aleksandra Czarniecka, a grałem białymi. Nastąpiło D cztery. Przeciwniczka zagrała ruch skoczek na F sześć i ja tutaj wybrałem taką ciekawą opcję jak ruch goniec na G pięć, atak Trompowskiego. Czarne mają tutaj kilka możliwości, jedno z główniejszych jest ruch C pięć, na co, na co następuje D pięć. Jest możliwość ruchu G sześć, E sześć, a także konik na E cztery. A przeciwniczka wybrała ruch D pięć. Oczywiście głównym założeniem jest to, że po D pięć, jeśli możemy zbić na F sześć, to bijemy i próbujemy psuć strukturę i udowadniać, że czarne będą technicznie miały troszkę gorszą grę. Nastąpiło E F, no i tutaj trzeba figury rozwijać. Nastąpiło E trzy, goniec na D sześć i musimy się zastanowić, gdzie te nasze figury ustawiać. Patrząc na to, że tutaj są cztery pionki czarnych, a pionka E nie ma, to punkt D pięć jest troszkę osłabiony, dlatego ja chciałbym na tej przekątnej tego gońca stawiać, więc nastąpiło G trzy. Czarne na-, zagrały roszada, oczywiście goniec G dwa z atakiem na D pięć. No czarne muszą bronić pionka, także zagrały ruch C sześć i skoczek D dwa. Główną ideą białych jest to, żeby dojść do ruchu C cztery. Jeśli się uda, to zbijemy na D pięć i wygenerujemy słabość, dlatego po C cztery zazwyczaj czarne muszą bić, a wtedy osłabi się ta przekątna, będziemy robić nacisk na punkt C sześć, będziemy robić nacisk na punkt B siedem. Tutaj będziemy mogli taki atak mniejszościowy zrobić, dojść do B cztery i do B pięć i próbować grać na skrzydle hetmańskim, a te pionki na skrzydle królewskim jakby nie mają jakiegoś większego znaczenia. Dlatego po ruchu skoczek D dwa jest idea C cztery, czarne zagrały tutaj ruch wieża E osiem i ten ruch wieża E osiem troszkę przeciwdziała posunięciu C cztery, ponieważ gdybyśmy teraz zagrali ruch C cztery, nastąpiłoby bicie, muszę odbić pionka i wtedy jest taki nieprzyjemny ruch jak goniec na B cztery i nagle się okazuje, że białe nie mają co tutaj zagrać. Mają do wyboru z król F jeden, ale to już się król deroszuje i czasem, yy, po tej przekątnej będą jakieś tam przeciągi, a jak zagramy ruch skoczek na D dwa, to już na pewno widzicie, że ta wieża tutaj poszła, żeby robić związanie i wtedy jest możliwość hetman na D cztery, bardzo nieprzyjemne. Dlatego po ruchu wieża na E osiem trzeba zagrać skoczek E dwa, przykryć trochę tą linię E, żeby tutaj nie było żadnych związań. No i czarne postanowiły zagrać ruch B pięć. Ruch B pięć bardzo ciekawy, ponieważ kontroluje pole C cztery, nie dopuszcza tutaj nas do, e, tego naszego planu i my tutaj białymi musimy się troszkę przestawić. E, także skończyłem rozwój, e, zrobiona została roszada, e, czarne wyprowadzają figury, goniec F pięć. Bardzo logiczny ruch, żeby kontrolować pole E cztery, żeby się tutaj gdzieś przyglądać. Jeszcze była możliwość tutaj na G cztery pójść. Ale pytanie, czy jakbyśmy poszli na G cztery, czy to rzeczywiście jest takie dobre, ponieważ możliwe, że to jest woda na młyn dla białego. Ja tutaj pytanie, co będzie, jeśli po prostu zagramy F trzy i zaraz zagramy E cztery z tempami. Także może goniec F pięć jest lepszym posunięciem. Białymi zagrałem tutaj ruch A cztery. Chcę poderwać tutaj skrzydło hetmańskie, w szczególności pionka B pięć. Wiemy, że po A cztery czarne nie mogą tutaj zbić, ponieważ odbijemy wieżą albo zagramy konik C trzy, skoczek A cztery, a te e, pionki A cztery, A siedem, C sześć będą po prostu u czarnych słabe, będą czarne miały więcej wysp pionowych, dlatego po A cztery czarne muszą zagrać B cztery. No i tutaj na dobrą sprawę jest kilka pomysłów. Pierwszy taki główny pomysł to jest to, żeby dojść do C trzy, wymusić wymianę pionków B i C i wtedy otworzy się linia C, żeby spróbować tutaj siąść na punkt C sześć. Drugi plan, do którego może uda się dojść, to jest to, żeby zagrać E cztery. Jak zagramy E cztery, otworzy się goniec i rzeczywiście ten pionek na C sześć, jakieś tam motywy z wieżą będą, także miałem to na myśli, brałem to pod uwagę i zagrałem wieża E jeden. I wieża E jeden tak naprawdę tutaj chcemy zagrać skoczek C jeden i wtedy będziemy mogli zagrać E cztery z taką naprawdę dużą siłą. I przeciwniczka mnie tutaj troszkę zaskoczyła, ponieważ wymyśliła bardzo ciekawy plan, który przeciwdziała właśnie temu koń C jeden i E cztery. A przeciwniczka zagrała A pięć. I po konik C jeden Wyprowadziła wieżę, przerzuciła ją po siódmej linii, nastąpiło wieża A siedem. No i nagle się okazuje, że gdybym teraz zagrał E cztery, no to jest wieża A E siedem i nie do końca wiemy, jak tutaj białymi reagować, ponieważ jest tutaj związanie, nie mogę nigdzie zbić, a te wszystkie figury czarnych nakierowały się na mojego pionka na E cztery, na którego będę musiał teraz uważać. Także po wieża A siedem zagrałem skoczek na D trzy, wieża A E siedem nastąpiło. No i chciałbym tutaj dojść do C trzy, no ale w tym momencie jest to niemożliwe, ponieważ figura wisi, więc zostało zagrane skoczek B trzy, skoczek D siedem. I tutaj zagrałem ruch hetman na D dwa. Możliwe, że trzeba zamiast tego ruchu zagrać C trzy, na które by nastąpiło bicie, bicie i taki ruch jak hetman na A osiem. Hetman na A osiem ma na celu to, żeby można było wprowadzić skoczka na B sześć i na C cztery, a teraz skoczek B sześć nie za bardzo, ponieważ pionek na A pięć będzie podwisał, dlatego mm, potrzebny jest ruch hetman na A osiem. A ja w partii zagrałem hetman na D dwa yy, i przeciwniczka tutaj podciągnęła hetmana na B sześć. Kolejny ciekawy ruch, który tak naprawdę wymierzony jest troszkę przeciwko posunięciu C trzy, ponieważ tutaj pojawiły się rentgeny, ten skoczek na B trzy będzie trochę niebroniony. Dlatego yy, zagrałem ruch wieża A C jeden, który ma na celu zagrania C trzy i po biciu odbić wieżą, żeby tutaj się przyglądać na C sześć, a na B trzy będziemy ładnie bronić. I po wieża C jeden nastąpiło hetman A sześć. Widać, że tutaj no, białe z czarnymi się przepychają, ponieważ ten ruch znowu tutaj wziął pod kontrolę pole D trzy, atakuje i znowu C trzy nie mogę zagrać. Dlatego białe powinny znowu walczyć o, o pole D trzy i powinny zagrać ruch goniec F jeden, który był najlepszą opcją w tej pozycji. Tutaj pojawiły się rentgeny, hetman będzie musiał odejść i wtedy w końcu dojdziemy do C trzy z ideą bicia, a po biciu odbijamy hetmanem i widać, że białe w końcu wychodzą na prostą, w końcu zaczęły dobierać się do słabości czarnych tutaj na A pięć, na C sześć. Widać, że pole C pięć mamy pod kontrolą, a to, że czarne wieże się tutaj przyczaiły po linii E, nic nie znaczy, bo mamy bardzo silny łańcuch pionowy, który siebie nawzajem broni. W czasie partii niestety zagrałem ruch F trzy, który niewątpliwie osłabia punkt E trzy, z którym były problemy w dalszej części partii.
Tak naprawdę w tym momencie nie wiem, jaka była główna idea tego ruchu, ale konsekwencje były bardzo odczuwalne. Nastąpiło goniec na G sześć, żeby tam goniec czasem pod tempami nie stał. Zagrałem goniec na H trzy. Znowu w tej pozycji dużo lepszą opcją było goniec na F jeden. Zagrałem goniec H trzy i skoczek poszedł na B sześć. I ja nie zauważyłem tutaj jednej ważnej rzeczy, ponieważ po koń B sześć ja chciałem grać ruch konik na C pięć i B trzy. Tylko że pojawiły się problemy, a mianowicie po ruchu C pięć czarne nie są zmuszone do tego, żeby odejść, ponieważ bym zagrał B trzy i rzeczywiście ten skoczek byłby poza grą, bym wziął pod kontrolę pole C cztery, obroniłbym pionka i by było wszystko fajnie. Ale po ruchu konik na C pięć czarne mają ruch skoczek na C cztery, skoczek A sześć, zobaczmy ten wariant, tak, tak, konik A sześć, skoczek na D dwa. I nagle się okazuje, że wisi pionek na F trzy, który się osłabił, wisi pionek na E trzy, który się osłabił, a yy, po ruchu król F dwa, który wydawałoby się, że wszystko broni i jest wszystko pod kontrolą, no to niestety czarne znowu wykorzystują słabości białych. Musimy się zastanowić, które pionki w obozie białych są słabe i takim pionkiem jest pionek B dwa, pionek A cztery i pionek E trzy. I możemy podwójne uderzenie zrobić, grając skoczek C cztery i czarne uzyskują przewagę pionka. Tego nie widziałem, dlatego już trzeba było inaczej decydować. I w tej pozycji zagrałem ruch skoczek na C pięć. Oczywiście w tym momencie ruchu skoczek C cztery nie ma, ponieważ bije na A sześć, na D dwa i ja tutaj po prostu bronię skoczkiem i będziemy mieć figurę więcej. Dlatego po skoczek C pięć czarne musiały odejść, tak jak było w partii. I białe stoją przed dylematem, ponieważ no niestety nie mam ruchu B trzy. Skoczek został na B trzy, nie mam ruchu B trzy, żeby wziąć pod kontrolę i skoczek czarnych tutaj nieuchronnie wchodzi z atakiem na E trzy i z atakiem na B dwa i postanowiłem tutaj uderzyć w centrum, żeby jakąś aktywność złapać, żeby troszkę figury się pootwierały i zobaczymy, co będzie. Po E cztery, no białe, czarne chcą pionka zdobyć, więc kontrolują tutaj cztery razy, dlatego bicie, bicie i czarne zbiły na E cztery. Białymi grając tą pozycję stwierdziłem, że jest otwarta i na pewno para gońców jest dużo lepsza niż para skoczków, dlatego postanowiłem zbić na E cztery i bijąc na E cztery jeszcze rodzą się jakieś takie motywy związane z końcówką. Będą różnopolowe gońce, a jak wiemy, przy różnopolowych gońcach tworzą się motywy remisowe, dlatego tutaj nastąpiło bicie, bicie I ruch goniec na G dwa. Na pewno goniec na H trzy jakby w tym momencie nic nie robi. Patrząc na tą strukturę pionków u czarnego, to pionek na A pięć jest troszkę jakby osłabiony, robimy nacisk pionek na C sześć, dlatego tutaj troszkę gońca poprawiłem. Zobaczmy, jak było w partii, a zaraz zobaczymy, czy można było troszkę inaczej zagrać. W sensie, że nastąpiło goniec G dwa, wymusiłem wymianę wież. W czasie partii liczyłem tylko ruch wieżyczka na E jeden, ale tego aż tak bardzo się nie bałem, bo chciałem odbić i próbować aktywować gdzieś hetmana po linii E, a przeciwniczka zagrała w tym momencie wieża na C osiem, co wydaje mi się bardzo logiczne i dużo lepsze, ponieważ teraz nie mam właśnie żadnych wjazdów po tej linii E, a oczywiście tam na C sześć nie mogę zbić, bo jest bicie i po wieży E osiem zawsze czarne mają zasłonę na F osiem. Muszę jakoś zareagować. Tutaj jest nacisk na A cztery. Oczywiście ten nacisk na A cztery może nie jest taki groźny, bo zawsze mam wieża A jeden, dlatego nie wiem, ja zagrałem C trzy. C trzy ruch, który, nie wiem, buduje łańcuch pionowy, przeciwdziała jakby osłabieniu punktu D cztery. Nie jest tak naprawdę w tej pozycji prosto zagrać. H sześć, lufcik czarny przygotował, już nie będzie motywów słabości ósmej linii. Znowu ruch, który taki jest profilaktyczny. Ja też nie ukrywam, że w tej pozycji miałem nie za dużo czasu i gdybyśmy, nie wiem, czarnymi chcieli tutaj naskoczyć, jakiś skoczek C cztery, a to pewnie nastąpiłoby hetman E dwa i nie byłoby takie straszne. Oczywiście czarne mają tu pionka więcej, ale jakby aktywność figur białych, goniec z G dwa, skoczek na A cztery, kontrolujemy tą linię E. Nie jest tak prosto tutaj czarnymi tą pozycję rozgrywać. Po król H jeden czarne tutaj zagrały hetman na A sześć, może trochę chciały tutaj hetmana uaktywnić, może skoczek C cztery przygotowały, żeby ten skoczek był broniony. No i pierwsza myśl, która na niedoczasie przyszła mi do głowy, to jest ruch goniec F jeden, żeby pogonić hetman A siedem i jakby mogę powtórzyć pozycję, no to gram goniec na G dwa. E, także przeciwniczka w tym momencie wpadła w jakiś taki dłuższy namysł, no bo jest przed decyzją, czy grać tą pozycję czarnymi z pionkiem więcej, czy, czy powtarzać posunięcia hetman A sześć, goniec F jeden. Partia się skończyła właśnie potrójnym powtórzeniem pozycji i zgodziliśmy się na remis. Ale pytanie, czy to jest tak naprawdę optymalne z perspektywy czarnych. Moim zdaniem była to zła decyzja.
Możliwe, że czarne tutaj muszą zrobić kilka spokojnych ruchów, na przykład zagrać goniec na F osiem. Gdyby zdecydowały się na ruch skoczek A cztery, no to prawdopodobnie by nastąpiło wieża A jeden, skoczek na B sześć i C B, tak? Wiemy, że tutaj stworzyło się związanie, także zamiast skoczek A cztery jeszcze była możliwość na przykład wtrącić B C, na to by nastąpiło B C i w tym momencie zagrać skoczek na A cztery. Ale wtedy nastąpiłoby wieża A jeden, skoczek musi uciec na B sześć i wtedy bijemy na A pięć. I jest pozycja, gdzie przy różnobarwnych gońcach, przy pionku mniej białe będą walczyć tutaj o e, jakiś tam remis. Jeszcze jest opcja zagrać skoczek C cztery, hetman A dwa i przejść do tej e, końcówki. Ale tak jak już wspominałem, nie wiem, czy to jest optymalna droga dla czarnego, żeby tutaj walczyć o remis. Na pewno było coś e, lepszego. Kluczowym błędem w partii było to, że w tym momencie zagrałem ruch F trzy, niepotrzebnie osłabiłem się na E trzy. Trzeba było zagrać ruch goniec na F jeden, żeby tutaj wygonić hetmana z tej przekątnej i zaraz tutaj dojść do C trzy i białe miałyby dobrą grę przy strategicznie trochę lepszej strukturze pionków. Zapraszam Was na piątą rundę, a to dzisiaj byłoby wszystko. Na razie, cześć.